Patrzcie, co to jest? Ej, wejdziemy tu? Dobra, muszę tu wejść nawet. O, są tu. Dobra. Ty, oddawaj tą skrzynkę. Save! Plan ogrodzenia laserowego. Co? What? Kuchenka, co to mamy? Jagoda. Ej, mamy strasznie dużo, dużo szrotu. Ej, co to jest? Yeah, ale marnotrawstwo. Pamiętajcie, żeby nie dawać. Ej, to będzie się palić cały czas? <laughs> No, to się załatwiłem. To się załatwiłem. Ja cię nie kręcę. A skąd miałem wiedzieć, że to będzie się palić cały czas? Ty, to nam chyba raczej nie zniknie, co? Dobra, znikło, ale mega długo się paliło. Półka, magazyn na drewno, tarcza słońca. Zrób mi tarczę słońca, żebym wiedział, jaki to jest. Mam 3 minuty, dobra. Gdzie byłem, a gdzie mnie nie było? To jest pytanie. Tu byłem. Tu byłem. Tam byłem, bodajże. Tu na pewno byłem. No to nie zrespiło się. Tam nie byłem na ambonie. Ja w ogóle nie byłem tu, tylko mi się wydaje, że ja byłem. Jezu, nie mogę wejść. Nie no, tu byłem. Ciekawe, czy jak spadnę, nic mi nie jest. Dobra, mogę zeskakiwać, czy nie muszę schodzić. Czyli tu jest jeszcze jedna ambona. Ale na tej chyba wydaje mi się, że byłem. Ale może nie byłem. Nie no, na tej też byłem. Patrzcie, co to jest? Ej, wejdziemy tu? Ała, krab mnie walnął. Mogę tu wejść? Czy niekoniecznie? Dobra, muszę tu wejść nawet. Jeszcze nie. Tu są jakieś te goście. Dobra, nieważne, nie widzieli mnie. O, są tu. Dobra. Paliwo. I oni tu mają bazę jakąś. Może przeżyję to. Dobra, ty, oddawaj tą skrzynkę.
Piekielny worek. <gasps> Ja cię nie kręcę. Świeca halloweenowa, dobra. Tylko jak stąd spieprzać, żeby mnie nie zabili. Dobra. Mogą mnie cmoknąć w trąbkę, tak szczerze. Jeszcze mnie ten niech wywalnie. Dobra, wiemy, gdzie oni są. Tu jest jakaś wieża strażnicza. Nie, da się wejść? Da się. O nie! Ja cię kręcę. Kto by się spodziewał, że będzie ich tam dwoje? Co jest grane? Coś nie idzie, ale idzie tragicznie. No ale patrzcie, mieliśmy piekielny worek. To był w ogóle szok. Dobra, na pewno musimy mieć tarczę zbudować. Tarczę, bo ona fajnie nam dała. Dobra, najpierw zróbmy to. Wiecie co? Ja przeskroluję, najpierw zrobię drugi level. Nie gadaj, że dwa drzewa setne. Dwa drzewa. Elegancko. Piekielny worek miał 20. No nie, to jest w ogóle... W ogóle mi się nie udaje ostatnio. Dobra. Na pewno musimy szybko znaleźć jakiś piekielny worek. To na pewno. Nawet nie musi być piekielny. Może być zwykły. Co to jest? Kopalnia? Keep danger. Ja cię kręcę. W ogóle tu jest tyle rzeczy. Kopalnia. Ale jazz. Rewolwer. Dobra. Ej, ja miałem w ogóle chyba rewolwer wtedy. Ale tylko, że nie spodziewałem. Patrzcie. Nie mogę odblokować tej skrzynki. Dobra, ale wiemy, że tu jest. Tu jest jakaś jeszcze chata. Przebiegnę tak na prędkości. Może tu węgiel znajdziemy. Jest i węgiel. W porządku. Jest węgiel. Węgiel bardziej nam się chyba przyda na razie. No i nie, znowu wilk. Mamy węgiel, ale... Ja cię nie kręcę. Gdzie ten wilk?
Wilku. Dobra. Dawaj dobry worek. Dobry worek, dobry worek. Dobry worek. Co to jest, latarka? No, się zbliża, kurczę. Ej, ta wilcza skóra by nam się przydała. Ale nie mamy miejsca. Nie mamy miejsca. Ja ją wrzucę. Nie mamy miejsca. Dobra, ale mam za to dużo węgla. Mega dużo węgla. Wilcza skóra może się przyda. Tutaj złom. No bo nie mamy w ogóle złomu. By nie patrzeć, to musimy mieć złom i drewno. Którego na razie nie ma. No nie mamy nawet dobrej siekiery, dobrego worka. No, więc mamy tylko latarkę. No tyle. Jest sytuacja nieprzyjemna. Ale zaraz zaradzimy. Zaradzimy coś. To nie ma, że nie. Jeleń na razie nas nie nęka, bo jest dzień pierwszy oczywiście. A, nie mamy złomu teraz. A myślicie, że mogę tak biegnąć w lesie? Miejmy nadzieję, jak nas znajdzie, to trudno. Ale musimy mieć worek. Co to jest? Baterie. Dobra, mamy dzień. Mamy dzień drugi, ale średni start, mega średni. Karnister. Musimy wziąć karnister. Ale jaja. No nie idzie nic. Kompletnie nic nie idzie. No nie będziemy się poddawać, bo coś na pewno znajdziemy. Może nie szybko, nie wolno. Dobra, tu jest, patrzcie, coś tu wisi w ogóle. <gasps> Co to jest za dom? Ej. Ja cię kręcę, tu patrzcie, tu zawsze się coś innego pojawia. W ogóle szok. Safe. Tu jest bank. Znaleźliśmy bank. Co jest? Włócznia. Ja, ej, co dają te monety? Powiecie mi? Co dają monety w tej grze? Ej, co to daje w ogóle? Okej, bo ja mam spoko, tylko że co to mi da? Dobra, tu jest bank. W banku jeszcze coś mamy. Tu jest jakieś świry.
Nie mam amunicji. Skąd oni się tu wzięli? Nie mam. Ja cię kręcę. Mam zbroję. Więc spoko, o tyle jest dobrze, że mam zbroję. Dobra, ale niech oddają co tam mają. Dobry worek, no włócznia, spoko. Ale to nic mi nie da. Karnister z benzyną. Ja cię nie kręcę. Dobra, to jest tutaj się dzieje coś. Dużo rzeczy, tylko dużo rzeczy, których tak naprawdę na razie nie potrzebuję. Znaczy potrzebuję, tylko jakby to powiedzieć. No nie mam jak. Mamy miedź, mamy złom. O, więc złom, zrobię sobie łóżko. Fajnie, że mamy kij, tylko że no, to by było na tyle. Życie mamy. Tu jest życie, już widzę, gdzie jest życie, dobra. Dobra, jest noc, wracam stąd. Dobra, coś by tu zrobić. Zjedzmy dynię. Mamy mało tych dyni coś. Ej, ale o co chodzi? Ej, to są jakieś wróżkowe rzeczy. Spoko, dobra, ale to tak, na pewno tarcza słońca. Wiemy, ile trwa noc, więc wiemy, ile co nam jest potrzebne. Mega dużo drzewa, mega dużo drzewa. Drugi dzień, Boże, tam tak idzie kiepsko. A tak mi było dobrze, mogłem już, ale byłem zbyt greedy. No, ale no nie spodziewałem się, że tam będą jakieś goście na górze. A mogłem. Mogłem się spodziewać. Gdzie Dylan? Ej, mapka. Mapę na pewno zrobimy. Okej. Wróżka Ferry. Więc idziemy tam. Skoro nie wiedziałem, że tak mapa fajnie pokazuje. To jest wagon, to jest ten węgiel. Co tu był? To są te ruiny. Tam jest domek. Nie byliśmy w tym domku. Tu trzeba coś, muszę coś wszamać ogólnie. Ale może znajdziemy tu coś fajnego. Tu się założy, jest ten pies. O, tu jest jednak. Dobra.
No ale tak, tu nic nie ma. Mamy mega mało życia, mega mało życia mamy. Przydałby nam się jakiś bandaż. Jezu, mam ten korpus. W tym jest problem, moi drodzy. Bo ja to mam. Dobra, tu coś było. Nasiona, marchewka, ale na pewno zjemy sobie. I tyle. No nic nie możemy z tym zrobić. Łódka, dobra. Bez worka no nie przetrwamy, moi drodzy. Może ten handlarz futrami. No co jest? Mam jeszcze jeden chwilę czasu. Ani dobrej siekiery, ani worka. Bandaż, okej. Użyję bandażu, bo była tragedia. Jest wędka. No i tyle by było na ten temat. Wędka nam tak średnio potrzebna. Musimy się tu udać. Tylko mamy 30 sekund. Może znajdziemy coś. Co to za dziura? A tu jest skorpionów. Raczej tego nie wejdziemy tam. Ale może coś gdzieś obok jest. Jak sądzicie? Dobra. Mamy 10 sekund. Dobra, zjeżdżam. Mam nadzieję, że nas nie goni. Chyba nas goni coś. Tak. Goni nas jeleń. Ale no to co? Nie mam amunicji na pewno. Uff, dobra. Nie mamy nic. Musimy iść tam. No musimy iść tam. No co mam mogę powiedzieć? Wiemy, że jak latarka gaśnie, kosmici, dobra, możemy spróbować pomóc im. Tam się rozbili. Ta ściana może by nam się przydała. Ale kurde, oni nie będą mieli tego worka, na pewno. Tam jest dynia w razie w. Jeszcze mam, ale Dobra. Że to UFO gdzieś tu jest. Dobra, to był bank, jest sam UFO. Formacja. Zbliżę się do swojego... No dobra, raczej się obronimy. Jak weźmiemy, zabijemy UFOków. Ale biją. Masakra. Włócznia. Dwóch to nie pokonamy, co? Chyba że... Blisko. Dobra. Plan ogrodzenia laserowego. Co? Teleportacja do Mothership? What? Dostęp do... O cię kręcę, nie! Proszę cię. Nie! Nie, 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 to nie się nie dzieje. Nie damy rady. Nie, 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 nie. Nie! <laughs> Nie! No nie! Co jest grane? O, ale szok. Szok w ogóle. No nic. No nic, no nie udało się. Kurczę. Kurczę. Ja nie wiem, jak wy wszyscy robicie tyle dni. To jest niemożliwe. To jest niemożliwe. Ja cię nie kręcę. Jak wy to robicie? Masakra. O, ja nie wiem, jak wy te dni robicie. Masakra. Szok i niedowierzanie. W dzisiejszym odcinku no to już by było na tyle. No niestety w ogóle się nie udało nawet przebić odrobiny rekordu z ostatniego odcinka tych 11 nocy, ale było dość ciekawie. Nie mówię, że nie. Nowe rzeczy w ogóle to był dla mnie szok. Dzięki, że oglądaliście jeszcze raz. Zostawcie łapkę i subskrypcję, jeśli chcecie więcej. A ja, cóż, kończę. Dobrze się bawiłem, więc na razie, yo i cześć.